Cześć, tu Grzesiek, a dzisiaj zebraliśmy Was w barze Opatowice, żeby opowiadać o Orbee, Orbei Terra. A dlaczego tu się wybraliśmy? No bo y, mamy dwa, dwie Orbee w teście, Terra i Terra Race, a wymyśliłem, że ten model, skoro jest taki turystyczny, to kojarzy się z wakacjami, a wiadomo, jest, to jest bar plażowy nad Odrą, też się kojarzy z wakacjami. Ja akurat na tej Orbei Terra, nie Race, nie Race podkreślam, jeździłem zdecydowanie więcej niż na Race ze względu na geometrię. Bo rowery się nazywają praktycznie tak samo, tamten ma dodatek tylko Race, mają to samo dziedzictwo, czyli poprzedni model, ale w tej chwili to mocno różne rowery. To widać od razu, jeżeli spojrzycie na obydwa. Mają inne kształty, kształty ramy, kształty widelca, mają trochę inny charakter. To nie znaczy, że one są jakoś gigantycznie różne i że ten to tylko bikepacking, tamten tylko wyścigi, albo inaczej. Ten jest tak lekki i ma takie możliwości, że też można go na, zabrać na wyścig, ale na rejsie, choćby ze względu na to, że ma dużo mniej punktów mocowań, no to już na wyścig nie chciałbym się wybierać. Tym bardziej, że taki rejs jak dostaliśmy miał bardzo niski przód, co powoduje, że po prostu wycieczkowanie na nim nie do końca jest komfortowe. Chyba że to jest speed bikepacking, tysiąc kilometrów w Norwegii, to pewnie wtedy dałoby się. Ale tak naprawdę Orbea Terra Race to tak bardziej U C I Gravel, czterdzieści pięć maksymalna opona, bardzo szosowo, szybko. Ale rozmawiamy teraz o zwykłej Orbei Terra. A tu się zadziało bardzo wiele. Macie mocno obniżony widełki tył, macie specyficzny kształt widelca. W ogóle przypomina mi rondo swoją drogą. No i macie zmienioną geometrię w stosunku do poprzedniego modelu i także inny, jeżeli porównamy to z modelem Race. Żeby było śmieszniej, to nie oznacza, że ten jest dużo krótszy, tu po prostu są inne proporcje. Jest yy, krótszy mostek.
Jeśli dołożycie do tego, tak jak tu fabrycznie, kolumnę podkładek pod mostkiem, no to mamy z tego rower, który potrafi być naprawdę wygodny i pewnie dlatego mi się bardziej podobał ten, czułem się na nim lepiej. Obydwa rowery dostaliśmy w rozmiarze M. Na tym się czuję, że jest fajnie, jeżeli chodzi o wielkość, przy moim wzroście sto sześćdziesiąt dziewięć. Na rejsie, żeby było śmieszniej, przez te wydłużenie mostka i obniżenie przodu już zdecydowanie czułem, że jest za długi. Więc czy to problem? Nie. Bo Orbea jako taka daje naprawdę przebogate, chyba trudne do porównania z innymi modelami na rynku opcje konfiguracji. Możecie dobierać tylko nie kolory, ale macie, bo są różne do wyboru, ale macie też program MyO, który pozwala naprawdę indywidualnie projektować ramę. Do tego macie możliwości nie tylko doboru komponentów, a ten model zaczyna się chyba od dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć na G R X-ie mechanicznym, no tam trzech dych prawie, to ten dwadzieścia osiem kosztuje. E, czyli macie ileś tam poziomów wyposażenia plus różne koła, ale możecie też zmieniać pojedyncze komponenty. Możecie zmieniać szerokość kierownicy, e, długość korb, wszystko. W ogóle w tym mogą być nawet napędy z dwójką z przodu i z jedynką. W związku z tym, szczerze mówiąc, lepiej by było wiedzieć, czego się chce, żeby się nie zgubić, bo opcji jest bardzo dużo. Poza tym Orbea zapewnia obsługę posprzedażową, macie bogatą gwarancję, e, nie tylko dla pierwszego użytkownika w Polsce, ale trzeba kupić rower oczywiście w Polsce. E, no i fajne jest to, że to jest spółdzielnia. Wyobraźcie sobie spółdzielnię pracowników, którzy dalej są właścicielami i dbają o to, żeby rowery były od początku do końca według ich projektu i później są składane na miejscu w Hiszpanii. Malowane, komponowane pod klienta, plus do tego macie później po zamówieniu opcję śledzenia online, kiedy rower dostaniecie, gdzie go odbierzecie i tym podobne rzeczy. Jest też teraz opcja dostawy do domu w specjalnym opakowaniu, z tego co pamiętam. No i jest nasza sztuka. To, co widać najbardziej, i to się śmieliśmy, że wygląda prawie jak elektryk, to oczywiście schowek w ramie. X L. Orbea mówi, że jest trzydzieści procent większy od poprzedniego. No i przyznam szczerze, że naprawdę jest duży.
Bo... O, no tam różne rzeczy. Sięga stąd, dotąd. Jak widzicie, tu jest nawet opcja mocowania multitoola, chyba, z tego co widzę. Ale w środku się mieści, zmieści nie tylko dętka, pompka, ale i też kurtka na przykład. Przeczytałem opinię, że Orbea zrobiła taki wielki schowek właśnie dlatego, że w kraju Basków y, lubi padać. Podobno, więc dobrze mieć taką opcję. No wiadomo, yy, Morze Śródziemne i ocean niedaleko, więc pewnie tak jest. I jeszcze ciekawe jest to, że ten rower ma inny materiał niż yy, wersja Race. Tamten ma O M X, ten O M R. To jest odrobinę tańszy karbon. No w zakupie tak. Rama waży w związku z tym koło kilograma, nie dziewięćset gramów jak tańszy, jak tamten, ale jest też odrobinę tańsza w produkcji. Odpowiednio, mówię, dychę za ramę z widelcem, tam szesnaście czy siedemnaście, sprawdźcie na stronie, są tam konkretnie podane ceny co do złotówki. Dobra, założę to z powrotem. Jak mi się uda. O, udało mi się. Proszę bardzo. Ten rower, e, gdybyście obniżyli przód, oczywiście byłby wtedy zdecydowanie bardziej racingowy, więc macie opcję dobrania sobie pozycji. Można też w konfiguratorze zamówić ilość podkładek, co też jest fajne. Ale tak w ogóle to ilość tutaj wszelakich uchwytów jest porażająca, że tak ujmę języka polityków. Macie nie tylko mocowanie do wszelakich bidonów, ale też na przykład do błotników czy bagażnika. O, proszę bardzo, tu są otwory. Jest też prowadzenie do przedniej przerzutki, mocowanie do przedniej przerzutki, bento box, na kierownicy, na widelcu to co widzicie to do montowania bocznego, także właśnie błotników i tym podobnych rzeczy. A nie wiem, czym ten rower w ogóle nie może być. Nawet, żeby było śmieszniej, to sztyca jest dwadzieścia siedem i dwa, co jest super, bo to znów umożliwia nie tylko jej pracę, ale także zamontowanie na przykład dropera. Czy coś mi się tu nie podoba? No nie, bo jakbym chciał, to bym zrobił inny kolor, chociaż ten mi się podoba. I jeżeli tylko będziecie mieli opcję, to też warto Orbea obejrzeć na żywo, bo są takie detale jak wykończenie. Na przykład ten tutaj fiolet Dopiero widać pod światło, że jest taki opalizująco metalizowany. A dla odmiany w wersji Race, gdzie niby, która ma niby podobny kolor, jest tam brokat. W związku z tym, jeśli chodzi o wykończenie, opcję kustomizacji i wybór, to Orbea w tej chwili naprawdę jest mocnym kandydatem. A jeszcze jak to jeździ, bo to istotne. Tak jak podkreślam, na tym jeździłem więcej, bo jest wygodny. W dodatku ten rower jest naprawdę lekki, około osiem kilogramów w tym, tej topowej wersji wyposażenia i to się czuje. Tutaj nie ma, no po prostu przyspiesza jak szalony, dalej mamy wysoką sztywność, a jednocześnie ten przód wysoki nie zmusza do tego, żebyście strasznie męczyli plecy. Co mi się jeszcze podobało? To, że od razu ktoś pomyślał o tym, żeby kierownica była wąska, co jest super, była wygodna owijka, więc yy, wiecie, no ja się często przesiadam z różnych rowerów, ale są takie, na których wsiadam, jadę i się nad tym nie zastanawiam, bo jest od razu fajnie. I są takie, gdzie muszę pokombinować, poprzesuwać siodełko, myśleć o tym, jak go sobie dostosować. Tu było tak, że wsiadłem i od razu pojechałem i myślałem o tym, że mógłbym go mieć, bo jest lekki, fajnie się zbiera, no i ma to, co, co teraz lubię, czyli nowego Force'a, jeden razy trzynaście, Explore. No generalnie jest kompletny rower. I nawet o dziwo chyba w tym rowerze nie zmieniałbym nawet od razu opon na grubsze, a ostatnio z tym kombinuję, bo jest wystarczająco wygodny. Sprawdźcie to. Orbea Terra albo Terra Race. Nie wiem, co wybierzecie, bo ta też mogłaby być bardziej wyścigowa, bo da się ją obniżyć z przodu. Ale no mówię, wybór należy do Was.